Cześć, witajcie na kanale Marco Polska Piła, Piłka w audycji Wiślacki Kącik. Moi drodzy, cóż, wczoraj Wisła, jak wiecie, grała na mecz z katowickim G K S-em. Przegrany przez Wisłę pięć dwa. Mecz, w którym Gieksa była drużyną lepszą, bardziej zorganizowaną, drużyną, która potrafiła Wisłę zmusić do błędów. Wisła natomiast grała bezwładnie, bezskładnie, bez żadnego konkretnego pomysłu. Jaśniejsze punkty dla mnie to bramkarz Ciczkan i oczywiście niezastąpiony Angel Rodado z dwudziestoma dwoma golami na koncie przewodzi całej stawce. I to jest tyle jaśniejszych punktów krakowskiego klubu wczorajsz-, we wczorajszym spotkaniu z G K S-em. Sytuacja, moi drodzy, jak wiemy, jest trudna. Za chwilę mm, zobaczymy, jak dzisiejsze mecze, bo nagrywam to w niedzielę, więc jeszcze nie znamy odpowiedzi na to pytania, jak się poukładają dzisiejsze mecze. W każdym razie oddalił się na pewno nawet awans przez baraże. Nie mówię, że jest on niemożliwy, ale to już będzie bardzo, bardzo trudne do wykonania i myślę, że raczej może się skończyć tak, iż Wisła kolejny sezon spędzi w pierwszej lidze. Jakie były założenia przed sezonem, co nam opowiadano od początku, wszyscy pamiętamy, czyli awans, jak najlepsze występy w Pucharze Polski. I to jedyne, co nam się udało zrealizować, to zdobycie Pucharu Polski, z czego jestem dumny, z czego jestem szczęśliwy i zadowolony, nie umniejszam, jak najbardziej super sprawa. Czy szczęśliwie zdobyliśmy ten puchar, czy nieszczęśliwie, nie ma to dla mnie znaczenia. Ważne, że mamy ten piąty puchar. Ale cóż, drugim założeniem był awans do Ekstraklasy, awans nie po barażach, awans z pierwszych dwóch miejsc. Najpierw tego się nie udało zrealizować, a teraz nawet może się okazać, że nawet na baraże się nasza Wisełka nie załapie. Nie chce mi się przeklinać, ostatnio się naprzeklinałem, nastresowałem, ale po co? Moi drodzy, po co mam używać słów niecenzuralnych, skoro i tak to nic nie zmieni? Gdzie szukać przyczyn? Oczywiście to jest tylko mój tok rozumowania. Wy możecie mieć zupełnie inne, kochani, zdanie. Na pewno inne zdanie będzie miał pan prezes Jaro Królewski.
No cóż, <clears throat> od czego zacząć? Może zacznijmy od trenerów. Najpierw był trener Sobolewski, nie radził sobie, został zmieniony na trenera Jopa, który fakt faktem tylko trzy mecze prowadził, ale zrobił wynik i został zamieniony na trenera Roda tutaj Rudę. Trener Angel Rudę objął Wisłę słabo punktują, punktu, słabo punktując. Próbował coś zrobić, bo nie powiem, że, że nie. I nic z tego nie wychodzi. Gdzie tkwi błąd? Czy, czy, to, czy, czy ci trenerzy są tak słabi, że nie potrafią sobie ogarnąć? Czy może e, dyrektor sportowy ściąga zawodników, którzy się po prostu do tego klubu nie nadają? Ściąga z zawodników z Hiszpanii, którzy no, po wzięciu pieniędzy no, nie bardzo się rwą do gry. Gdzieś musimy, gdzie szukać winy, kogo obwiniać za stan, który mamy na dzisiaj, czyli mamy, a, to, a wygląda to w ten sposób, że drużyna ma duży problem, będzie miała z awansem i może się to udać, czego bym sobie i wam szczerze życzył, ale bardzo w to wątpię już teraz, naprawdę, po wczorajszym meczu z Gieksą. I to nie dlatego, że Gieksa wygrała pięć dwa, bo Gieksie się to za, akurat należało, sam ten mecz transmitowałem, robiłem, więc wiem, oglądałem dosyć uważnie. I Gieksie, Gieksa była lepsza. Tak jak w poprzednim meczu Lechia była lepsza. Ale co jest kurwa grane, nie wiem. Według mnie może najpierw zacznijmy, zanim rozliczymy trenera, zanim rozliczymy całą resztę, może, weź, może trzeba zauważyć, że zawodnicy mają to w dupie. Jest kilku chłopaków takich jak Rodado, jak Carbo, chociaż wczoraj akurat grał słabo. Podoba mi się Chiczkan, oczywiście jest Alan Uryga i tutaj moja wyliczanka by się skończyła. Są ludzie, którzy zostawiają serducho na boisku, którzy walczą, którzy się starają. Jeszcze Józek Kolej, chociaż czasem wiemy, że Józek też popełni błąd, ale to nie jest te, też, no, czasami nie wynika z jego słabej gry, czasem te błędy wynikają ze sło. Jest ze słabej gry kolegów. Jest też, no, o, jeszcze można do plusów, ja już mówię w przekroju sezonu, oczywiście nie w przekroju wczorajszego meczu. Zaliczyć Kacpra Dudę, Gogułka, No, no i, i naprawdę tutaj no, nie widzę, nie wiem co dalej z Wisłą. Czy dalej będziemy brnęli i słuchali głupot o komputerach? Panie Jarku, może trzeba wyjść, zostawić komputer, wyjść na dwór, iść sobie z żoną na spacer, posłuchać ptaszków, jak śpiewają, popatrzeć gdzieś nad, nad wodę, odpocząć od komputera, no i po prostu zostawić ten komputer. Zost- niech pan to zostawi jako narzędzie, które może pomóc, ale nigdy nie zastąpi człowieka. Panie Jarku, proszę bardzo pana o to. Niech pan zacznie myśleć logicznie. Dwa lata, dwa lata Wisła jest w pierwszej lidze, będzie trzeci rok i jakoś, no niestety te wszystkie projekty, które pan stworzył komputerowe, nie pomogły w awansie, więc gdzieś tkwi błąd. Nie wiem, czy jest to wina trenerów. Myślę, że może jednak nie, że to jest kurwa wina naszych zawodników, bo trener, jaki by nie był, nie wyjdzie, nie będzie za kogoś biegał po boisku, może ułożyć drużynę, może ją zbudować. Ta drużyna w ogóle nie jest zbudowana, to wygląda jak zlepek y, przypadkowych graczy, którym czasami wyjdą ładne zagrania i, i Wisła wtedy wygląda nawet nieźle, tak jak w meczach pucharowych czy w niektórych spotkaniach też pierwszej ligi, ale to tylko właśnie to, w niektórych. Także, moi drodzy, jak dla mnie ten sezon jest bardziej czarny niż biały. I zacząłbym rozliczać zawodników. Jakiś Bena, jakiś kurwa Bregu. Po co oni komu są potrzebni? Jakiś kurwa Goku, który jest totalnie bez formy, chociaż liczby jego akurat są dobre, ale, ale teraz jest totalnie pod formą. Może trzeba zrobić drużynę, która nie będzie grała pięknie, a będzie grała skutecznie, zaangażowaniem w każdym meczu. Takie drużyny, które mają zespoły, które robią awanse, czyli drużyny może mniej techniczne, może mniej zaawansowane technicznie, a bardziej zaawansowane, waleczno, nadrabiające walecznością, determinacją i takimi właśnie zaletami. I kierować, i trzeba się będzie, wydaje mi się, że trzeba przestać pierdolić o komputerach, tylko naprawdę nie liczyć na to, że komputer nam kogoś wynajdzie, bo jak, jak na razie nie znalazł kurwa nikogo. Więc y, trzeba by było może nie komputer, a y, wziąć sobie po prostu ludzki potencjał, ludzkie oko, oprzeć się na rzetelnych informacjach, pojeździć, poobserwować, bo są w tym kraju, naprawdę są ludzie, którzy by zagrali dla Wisły chętnie. Niekoniecznie są y, z Półwyspu Iberyjskiego, są też w Polsce i nie są wcale gorsi, a wręcz przeciwnie, śmiem twierdzić, że znalazłoby się zawodników, którzy by byli lepsi. Nie wiem.
Takie jest moje zdanie. Jest, oczywiście jest ono pod wpływem też emocji, tak? Ale dość kurwa oglądania mam Wisły, która nie potrafi sobie poradzić pod, w ogóle w grze, która jest pogubiona, która nie wie. Obrona, tu trzeba zacząć budować od obrony. Zawsze to powtarzali ludzie, którzy znają się na futbolu dużo lepiej niż ja. Ludzie, którzy zjedli zęby na futbolu, że zespół buduje się od tyłu, czyli bramkarz, obrona. To jest podstawa. Potem zaczynamy wyżej. A my zaczęliśmy budować od ofensywy, nie mając kompletnie e, zawodników e, na pozycje stricte defensywne. I naprawdę jest źle, jest bardzo źle. I proponuję, żeby zarząd plus dyrektor sportowy, czyli pan Jarek, dyrektor sportowy, trener, razem zasiedli, porozmawiali ze sobą, co w tym sezonie nie wyszło, dlaczego jest tak, jak jest, dlaczego jesteśmy w czarnej dupie, a mieliśmy być w Ekstraklasie. Dlaczego znowu będzie trzeba grać e, o Ekstraklasę na przyszły sezon? I też nie mamy żadnej pewności, że nam się to uda. I nie opowiadać kocopołów, nie pisać ładnych e, tweetów, bo tweetami, że wierzymy do końca. No oczywiście wierzymy, walczymy, no tylko, tylko jeszcze, żeby do tej wiary dołożyć, kurwa, w końcu konkrety, czyli fakty przemawiające na boisku za tym zespołem, żeby w ten zespół można było uwierzyć, że ten zespół wyjdzie co mecz i będzie zdobywał bramki. Ja nie wymagam od tego zespołu samych zwycięstw. Nikt nie wygrywa. Nikt nie ma w Europie drużynie, żadnej drużyny nie znajdziemy, która będzie wygrywała przez lata. Znaczy będzie wygrywała wszystkie mecze, bo, bo znajdziemy na przykład choćby Bayern Monachium w Niemczech, który tytuł zdobywał, ale już w tym roku na przykład go nie zdobył, czyli też, też można to powiedzieć, tak? Są potentaci, ale też nie wygrywają wszystkich meczów i tak samo tutaj. Tu nie chodzi mi o to, że Wisła ma wygrać trzydzieści cztery kolejki, bo to jest niemożliwe, to jest nierealne, więc no, nie tak podchodzę do tego, ale Wisła ma na tyle grać dobrze, tak jak choćby Lechia, tak jak Arka, na to, żeby było, żeby ten klub potrafił cokolwiek wygrać. A ten klub na razie, ta drużyna, ten zlepek zawodników, bo wydaje mi się, że główna przyczyna tkwi nie w trenerach, tylko właśnie, że, bo ja nie wiem, czy gdyby miał inny materiał ludzki, to być może trener Rudy faktycznie by stworzył lepszą drużynę. Nie wiem, nie chcę go też obwiniać, bo najłatwiej jest znaleźć kozła ofiarnego, najlepszy jest do tego trener, ale wydaje mi się, że dyrektor sportowy na swoim stanowisku niekoniecznie się sprawdza. Trenerowi też nie idzie, ale gra tym, co ma.
A zawodnicy niektórzy robią, według mnie, odbieram tak, że oni, im się kurwa ten awans po prostu nie opłaci. Bo po co on ma wejść do Ekstraklasy, kiedy, jeżeli byśmy weszli, yy, przychodzą zmiany, prawda, w zespole i niektórzy musieliby zakończyć swoje występy. Takie jest moje zdanie. Moi drodzy, czy się z tym zgadzacie, czy się z tym nie zgadzacie, to już pozostawiam waszej yy, niezależnej opinii. Jeżeli wam się ten filmik podobał, nie będę dalej brnął w to, bo jeszcze po sezonie chcę zrobić. Według mnie trzeba zacząć od zawodników, potem yy, dyrektor sportowy, dyrektor sportowy, nie trener, dyrektor sportowy, a potem trener. I przede wszystkim pan Jarek. Panie Jarku, trzeźwe spojrzenie. Ja nie twierdzę, że, że pan się kompletnie nie zna. Nie twierdzę tego. Bo na pewno jakieś pojęcie o futbolu pan ma. Na pewno ma pan bardzo duże pojęcie o e, biznesie. Z tym się zgodzę jak najbardziej. I panie Jarku, czy jakby pan miał trzydziestu pracowników i ośmiu wiecznie chorych, i a reszta by to olewała, czy pan by ich trzymał u siebie w firmie? No pewnie nie, bo, bo ponosiłby pan na przykład koszty, a z tego by pan, z ich pracy nie miałby pan żadnego zadowolenia, żadnego, żadnego zysku, więc w pewnym momencie pan powiedział do widzenia. I tu też chyba nadchodzi taki czas, panie Jarku, że trzeba popatrzeć nie przez kolegę, że to mój kolega, czy tam znajomy, czy coś, tylko po prostu rozliczyć go za pracę. Rozliczyć na przykład dyrektora sportowego, ile było dobrych transferów, ile było transferów nieudanych. Oczywiście wiadomo, że nie każdy się uda, to od razu zaznaczam. To nie jest tak, że, na, na sprowadzenie, że jak sprowadzimy dziesięciu zawodników, to tych dziesięciu będzie super, bo tak nie będzie. I wspólnie z całym sztabem usiąść i zastanowić się, co robimy dalej. Czy zwalniamy trenera i bierzemy trenera z Polski i będzie i robimy ten wybór nie przez kurwa komputer, tylko normalnie, zastanawiając się, jakie atuty ma trener, czy może nam pomóc i w jaki sposób ma, jaki ma sposób prowadzenia gry, prowadzenia narracji, prowadzenia drużyny, czy po prostu dalej będziemy upierać się przy sztucznej inteligencji. Ja nie mówię, że sztuczna inteligencja jest czymś złym. Nie jest, bo ja sam z niej korzystam czasami. Sztuczna inteligencja w niektórych sytuacjach mi też pomaga. Fajne są współczynniki, fajne są te wszystkie wyliczenia, ale to są tylko suche wyliczenia, a jakość po, po, pokazuje się na boisku.
I może czas pożegnać się z niektórymi zawodnikami. Pożegnać tych panów, którzy się nie, nie kompletnie, na, na, kompletnie się nie nadają. Zrobić coś, nie wiem jak przekonać Rodado, żeby został, bo ja bym tak postąpił, że naprawdę wolałbym wypieprzyć tych kurwa drewnioków i zostawić jednego Rodado, wywalić sześciu, siedmiu kurwa tych nieudaczników, z których i tak pozycji nie ma, a przynajmniej obniży to koszta i zaproponować większy kontra-, kontrakt Angelowi Rodado, bo jak on jeszcze odejdzie, co ma, do czego ma pełne prawo i nie będę miał do niego żalu, bo swoje zrobił, ale jak on odejdzie, to my kurwa już w ogóle nie będziemy mieli kim grać. Ja bym z tych wszystkich zagranicznych zawodników zostawił sobie Koleja, Carbo i Angela. No i może bramkarza, bo, bo ten bramkarz wcale nie, nie oznacza to, że on puścił tyle bramek w tych dwóch meczach, że on jest słaby. Po prostu koledzy z obrony mu też, yy, powiedzmy sobie szczerze, tutaj życia nie ułatwili. Więc jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne y, filmy, y, jeżeli chodzi na kanał Marco Polska Piłka, na kolejne relacje. Y, I zapraszam do wyrażenia swoich opinii pod filmem. Czy Wam się to podobało, ja, co Wy sądzicie, jakie macie zdanie, co należałoby pozmieniać w klubie, żebyśmy w końcu awansowali do P K O Ekstraklasy, tam gdzie jest miejsce Wisły, na pewno nie jest to miejsce Fortuna pierwszej lidze, a już na pewno nie jest to, jeżeli dzisiejsze mecze nam się nie ułożą tak jakby nam się marzyło, to spadniemy gdzieś na siódme, ósme miejsce, na ósme, może nawet dziewiąte, chyba na ósme miejsce. To nie, ta, nie tak wyobrażaliśmy sobie ten sezon. Za puchar jeszcze raz dziękuję drużynie, dziękuję trenerowi, dziękuję prezesowi. Były to niezapomniane emocje, które są ze mną do dzisiaj.